Tak więc witam. Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć dwa z czterech tutaj Pokemonów skamielin od numer, mające numer trzysta osiemdziesiąt cztery do siedemdziesiąt siedem. Oczywiście yy, są dwa typy. Są takie jakby ptaki, dinozaury i lodowe ryby. Oczywiście te ptasie skamieliny są przypisane dla yy, Sword, dla yy, Shield są te ryb-, rybogłowie yy, skamieliny przypisane. Także w shi-, yy, yy, gracze w sosie Sword mogą zdobyć skamieliny ptaków i dino, dla Shield Drake and Fish. Jak to jest zdobyć skamieliny? Są, yy, d-, można powiedzieć, trzy sposoby. Jeden jest tylko jednorazowy. Przy kolejności musimy się udać do, e, w tą lokalizację tutaj, e, Bringerfield. Jest to przedszkole dla Pokemonów. Właśnie jest tutaj i na wprost niego się przejechać jest dwóch typków. Oczywiście trzeba, e, tutaj z szczelin pozbierać energię. Też zbiorę jeszcze dwieście punktów. Bo tutaj ich usługi kosztują po pięćset, y, watów. I gdzie oni tutaj byli? Tutaj. Oni dają właśnie te skamieliny przypisane dla konkretnej wersji gry. Tak, u mnie w Sword dostawał ptasie i dino. Najlepiej więcej tych skamielin daje ten brat z lewej, czy ten kowal, ten górnik z lewej strony. Tutaj spróbuję u niego cztery razy sobie zdobyć te skamieliny. Cztery te skamieliny, skamieliny są bardzo rzadkie u nich. Niekiedy właśnie tak teraz po jedną albo dwie sztuki e, się zdobywa. Niekiedy raz mi się udało najwięcej osi-, e, nabić combo u niego osiemnaście sztuk. Najmniej oczywiście jedną. I to ka-, każde właśnie wejście kosztuje, każde Wielkopolskie kosztuje pięćset watów, także to mi się nie udało żadnego skamieniałości zdobyć od tego brata. W większości to są właśnie kamienie ewolucyjne. O, Bottle Cap. Tu mi się dało jeden właśnie dino zdobyć. To właśnie ta skamieniałość dino potrzebna do, e, tego, e, do tych właśnie Pokemonów skamieniałości. Jeszcze raz. Jeszcze jedna szansa.
Kolejny Bottle Cap. Także tutaj mi się nie udało te, teraz ptak, tych ptaków zdobyć, ale udało mi się zdobyć wcześniej tę skamieniałość ptaka i Dino. Też pokażę, też jest możliwość zdobycia w grze swojej, zdobycia jednej skamieniałości z gry przeciwnej. Pokażę wam, gdzie jest ta skamieniałość, ale jeszcze najpierw pokażę wam, gdzie można zdobyć jeszcze dwie skamieniałości tego typu ze swojej gry. Mianowicie w Stove on Site. Jest N P C, który daje dwie skamieniałości jednego typu ze, w swojej gry właśnie. właśnie. Tutaj w Pokecentrum dostałem od tego N P C-ta dwa, dwie skamieniałości ptaka, te bird, które, by, które właśnie mi nie dropło. I z takimi, z, tą, z tymi skamieniałościami y, trzeba lecieć na drogę numer sześć. Wybrać sobie ten przelot. Tu sobie zejdę. I tutaj w tym miejscu z, w, z błysków na ziemi tych białych gwiazdek y, dropnął mi y, właśnie ten Drake zamrożony, to jest skamieniałość. I dzięki temu mogę oba Drake'i zrobić. E, Frost, e, jak nie zapomnę, dam wam całą rozpiskę tych czterech kombinacji, jakie można zrobić. Oczywiście te rybogłowie kombinacje można tylko w Sword zrobić, ale oczywiście Sword nie mam, to tylko sobie muszę się pocieszyć tymi ptakami. Także tu mam elektryczny smok. Także to był ten właśnie z kombinacji z tym itemem z e, Sword, ze Shielda. A to jest właśnie kombinacja, którą mogę zrobić wielorazowo z tych dwóch skamielin, które właśnie e, dropią mi w e, mojej grze Sword. Także tutaj jest ten lodowy, elektryczno-lodowy ptak. Także tego ptaka mogę robić tyle, ile po prostu mam z tych kamieniałości. Jego mogę nieskończoność, ale żeby zrobić tego pierwszego, no to potrzebuję tej skamieniałości z shieldów. Oczywiście od, od, odpowiednio w W wersji Shield będę mógł zrobi-, będzie można zrobić Fish plus Drake, czyli Dracovish, a w wersji, a z podstawowych e, tych, chwila, Drake jest, tak, Drake jest u nich, to oni, oni to będą mogli podstawowo zrobić w, w Dracofisha, a wraz z i, te, i tym skrajnością Dino, która jest u nas, będą mogli Arctofisha zrobić. Oczywiście u nich y, będzie można e, zrobić tylko jednego Arctofisha, ale oczywiście, żeby musieli, oczywiście, żeby, żeby zrobić więcej tych Arctofiszy, będą potrzebowali e, Dino skamieniałość z wersji Sworda. Oczywiście można przygotować e, sobie kilka tych e, Arctozoltów w, dla nas, w naszej wersji i tradować się za e, te na przykład Fish od Drake'i albo Fish od Dino wraz z, wraz z odpowiednim skamieniałością. E, także u, u mnie jest Dino, to dam, chociaż nie, pierw bym musiał wejść w Pokemony R K i tutaj tym Arcto pobierać sobie te Arctozolty, te wszystkie te ptaszki. Także te Arctozolty pójdą na trade'a. I tak. Wejść w baga i chwila, co oni tam w Swordzie jest Drake, Dino and Bird, więc ja dostałem y, oni, skoro ja dostałem Dino, to chwila, jak to jest, jak to jest rozkminić? To skoro dostałem Drake'a, to oni dają, dostają Dino, to dać Dino. Give to Dino. A jak co, to można zawsze dać można yy, ptasiego, chociaż nie, tutaj źle dałem tam, tam jednego, ale to tam key. I właśnie jest, można sobie tradować właśnie takimi Arctozoltami i się tradować za e, te fisze. Także to byłoby na tyle. A że, a że tutaj jeszcze można e, dać jednego z też tego drugiego można dać z a, tym ptasim. Tak, tak to można zrobić. I się po prostu tradenąć dwoma, czy tam po dwa, po dwie sztuki każdego komuś tradować. I tak sobie później uzbier uzbierać e, te skamieliny na ewolucję. Także tak to mniej więcej wygląda. W skrócie, teleportować się na y, dziką strefę, tam do tych braci, zbierać sobie wcześniej voltów, przyjść tutaj, y, tam na spodzie zebrać sobie jedną skamielinę, u niej sobie y, złożyć je i potem się tradować się z kimś za elementy rybie. Także to byłoby na tyle. Yy, także na razie. Cześć!